Ale tamtej sytuacji nie przesądziłem jednoznacznie. No jak mówię, szkoda, że nie zobaczyłem na horoskop roczny, ponieważ zobaczcie teraz, teraz go widzicie, to jest horoskop roczny na, na właśnie ten rok bardzo ważny dla Donalda Trumpa. I tu jest bardzo ważna zasada. Ten horoskop pokazuje, tu jest wiele punktów w analizie, ale jeden Wam mogę zdradzić. Otóż pierwszy dom pokaże to, co będzie ważne w tym roku dla nas. I zobaczcie, co w tym horoskopie ma miejsce, bo tu jest naprawdę wielka, wielka bomba, ponieważ wszystkie beneficzne planety są w pierwszym domu. Z tego, co pamiętam, ja teraz tego nie widzę, ale tam był Jowisz, Słońce, Merkury chyba w pierwszym domu, no to już wiemy, co to oznacza. Jowisz w pierwszym sława, Merkury w pierwszym Digbala, Słońce w pierwszym też jest dobre i Księżyc w siódmym, czyli też będzie aspektował dom pierwszy. Cztery beneficzne planety w domu pierwszym, czyli dużo dobrej karmy idzie na wzmocnienie pierwszego domu. Tak? Czyli to może pokazywać, że człowiek może uzyskać jakiś wyższy status, jakiś rodzaj właśnie pozycji społecznej, tak? Pierwszy dom to jest nasza sława. Oczywiście horoskop nie jest taki e, tylko różowy, bo tam władca drugiego, z tego co pamiętam, i władca piątego jest w domu dwunastym, więc wydatki, straty, izolacja, trudności mogą być związane z tymi domami i również w jedenastce, w jedenastym domu, zauważcie, mamy Rahu, tam był Rahu i Mars, dobrze pamiętam, czyli energia albo utknięcia, albo nawet może być jakiś wypadek, trudność. Rahu z Marsem nie lubią się i to jest w domu jedenastym, to może blokować ten dom. No i przechodzimy sobie do ostatniej części nagrania, czyli właśnie co powiedział ów pastor w temacie tego, co się dzieje, co się będzie działo zaraz po wyborach. Sam jestem ciekawy, czy tak to się potoczy. Tutaj wiecie, jak z tymi przepowiedniami, no ale warto, warto wiedzieć, co w trawie piszczy. Przede wszystkim pastor mówił o tym, że zaraz po wyborach dojdzie do dużego załamania gospodarczego w Stanach. I teraz od siebie dodam, że zauważcie, co się wydarzyło na, ryn- na rynkach finansowych po wyborach, ponieważ te rynki zyskały, z tego co tam do mnie dotarło. Zarówno te rynki światowe, jak i WIG dwadzieścia zanotowały zyski, więc jeśli faktycznie ten krach miałby dojść do skutku, to prawdopodobnie nie ma to związku bezpośrednio z samym wyborem Trumpa, ponieważ gospodarka światowa zareagowała w sposób pozytywny na ten wybór.
Czyli coś tutaj prawdopodobnie musi się ewentualnie wydarzyć dodatkowo, aby taka sytuacja niestety miała miejsce. No i skracając wszystko w kilka takich najważniejszych punktów, przez trzy lata będzie niestety gospodarczo tutaj bardzo wszystko dołowało i to będzie rodzaj, tak mówił o tym ów pastor, będzie to rodzaj korekty, przebudzenia dla świata, czegoś, coś, co będzie bardzo ważne, ponieważ ten świat, ten, te mechanizmy, jakie rządzą e, ekonomią, gospodarką, są na tyle już patologiczne, że bez tego no, e, mogłoby być naprawdę jeszcze gorzej, można by to w ten sposób ująć. To jest po prostu coś bardzo, bardzo istotnego. Czyli ta korekta, te trudności. E, tutaj zajrzę sobie w notatki, co on tam jeszcze takiego mówił. Nikt się tego nie będzie spodziewał. Stanie się to z dnia na dzień nagle. Mówię tutaj o niestety tym krachu prawdopodobnie giełdowym. On tak to widział. Mówił, że gdy to się zacznie, to ogólna sytuacja zacznie się, jak mówiłem, pogarszać i będzie jechać, zjeżdżać w dół jeszcze przez trzy kolejne lata. Czwartego roku przestanie się pogarszać i zacznie widać, zacznie być widać oznaki nadziei. Widział kolejki po jedzenie i ludzi chodzących brudnych. Kolejna wizja dotyczyła symbolicznego statku latającego. Biggs nie był pewien, jak to nazwać, który się rozpadł i prezydent Trump próbował go na nowo zmontować. Ale skrzydła były na tyle krzywo, że wyglądało to karykaturalnie, więc Biggs potraktował to jako obraz tego, że Ameryka, jego pozycja już nigdy nie wróci do no, tego, co było. Mówił, że zapadnięcie się Ameryki w siebie pociągnie częściowo Europę. Samo euro również może zostać załamane w związku niestety z eskalacją wojny na, na Ukrainie. Co w sumie spowoduje, że blok BRICS ogarnie wpływami dużą część świata, tak? I powiedział niestety coś dla nas niepokojącego, ale też mówię to dlatego, że może to się nie wydarzy, bo może mamy jeszcze na to wpływ, żeby tak się nie wydarzyło. Otóż według tej wizji sprzed siedmiu miesięcy Polska zostanie niestety wciągnięta w eskalację wojenną i no, będzie to część tych niestety trudnych dla nas zmian. Podkreślił jednak, że w słowach, jakie usłyszał, było wyraźnie zapowiedziane, że chodzi o przebudzenie ludzkości, wyprowadzenie jej z błędnych kolejn, tak? Dosłownie użył takich słów, że przez pokorę, czyli przez pozbawienie ludzi tego, co lubią najbardziej, czyli chodziło tutaj o pieniądze, Eee, właśnie to będzie ten element, który no niestety, albo no chyba inaczej, moi drodzy, nie jesteśmy w stanie się przebudzić na taką szerszą skalę. Poprzez odebranie ludziom pieniędzy e, dojdzie właśnie do no, przebudzenia, tak? Wzrostu świadomości poprzez trudne doświadczenia, tak jak to zwykle ma miejsce na naszej planecie. Więc wiąże się to mocno z tym, o czym mówiliśmy w poprzedniej części. Od dwa tysiące dwudziestego siódmego e, tutaj e, zaczną się bardziej takie korzystne, one już teraz się dzieją, tak? Kto, kto widzi, kto czuje, to też wie o tym, że to następuje równolegle, ale możliwe, że w tym dwa dwa siedem będzie to bardziej widoczne dla większej części ludzi. No więc jeśli tak będzie, to wiedzmy, że te najbliższe dwa trzy lata mogą być trudniejsze gospodarczo, ale świadomość, nasz duch yy, może, może to jest właśnie dobry czas na to, aby zainwestować w takie rzeczy. No i jakoś, mam nadzieję, do tego dwa dwa siedem dojdziemy, a później już będzie z górki. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was do komentowania, jeśli to nagranie Wam się podobało. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Mówił dla Was Wojtek.